Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę, jak zamontowałem karnisz sufitowy z maskownicą. Myślę, że to ciekawe rozwiązanie i warto je pokazać. Jeśli spodoba Ci się film, wciśnij subskrybuj, to pozwoli mi rozwijać swój kanał. Karnisz, jeden z najtańszych, zakupiony w markecie, maskownica również marketowa, występują one w długościach 2 metrów, a więc często trzeba je sztukować. No i tutaj jest z tym mały kłopot. W krótszym oknie nie ma problemu, ponieważ mam odległość 1,30 m, a więc przyciąłem karnisz 1,5 cm krótszy niż jest wymiar między ścianą a ścianą, tak żeby swobodnie można było od boku wsunąć żabki trzymające firany. I przykręcam karnisz, celując w profile, tak żeby to mocno trzymało. I teraz montuję do maskownicy mini kątowniki na bardzo krótkie wkręty. Nakładam klej i przyklejam do sufitu i dodatkowo przykręcam. Ustawiam maskownicę prostopadle do sufitu i przykręcam do ściany. I teraz pozostało zasilikonować łączenie maskownicy ze ścianą i ze sufitem, tak żeby to ładnie estetycznie wyglądało. Ja stosuję klej uszczelniacz Fix 2, jest on o wiele mocniejszy niż zwykły akryl. Myślę, że tak szybko nie będzie pękał jak akryl, a też można go malować farbą.
I teraz drugie okno w tym samym pomieszczeniu. Tutaj będę miał karnisz dłuższy niż 2 metry, a więc będę musiał go przedłużyć i zakończyć narożnikiem. W tym celu zaciąłem maskownicę na 45 stopni i łączę ją kątownikiem. Maskownica ma grubość około 1 cm, więc stanowi to mały problem. Wkręty muszą być bardzo krótkie, ale nie ma się co tym zrażać. Można zastosować dłuższe wkręty, które przejdą na wylot, przyciąć je z drugiej strony i przyszpachlować bez problemu. Tę maskownicę można szpachlować, więc można z tego wybrnąć. No i tutaj czeka mnie przedłużenie maskownicy. Zastosuję płaskownik i również przykręcam na wkręty. Później będzie to z drugiej strony wyszpachlowane uniflotem. I przykręcam karnisz dwumetrowy. Zastosowałem specjalne kołki do karton gipsu. A teraz przyszedł czas na przyklejenie maskownicy. Oczywiście nakładam klej i za momencik przykleję ją do sufitu i dodatkowo przykręcę. Łączenie maskownicy ze sufitem zostało zaakrylowane i teraz szpachluję narożnik.
I mamy efekt końcowy karnisza sufitowego z maskownicą. I dziękuję za uwagę. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, żebyś był na bieżąco. To pozwoli mi rozwijać mój kanał. I na koniec jeszcze inne propozycje z innych pokoi, też z maskownicą karnisza sufitowego.